Mężczyzna zwykł chodzić na spacer z 6 wolno biegającymi psami każdego dnia, a kiedy ludzie postanowili go sprawdzić, dokonali niewiarygodnego odkrycia, które sprawiło, że wszyscy się rozpłakali. Santiago, 30-letni mężczyzna, miał szczególny sposób traktowania psów. Codziennie spacerował z 6 ogromnymi owczarkami niemieckimi. Wyobraź sobie tę scenę. Spokojny mężczyzna idący ulicami, za nim 6 psów, które wyglądały jak żołnierze maszerujący w idealnej synchronizacji. Ale najbardziej imponujące było to, że żaden z nich nie miał smyczy. Nie biegały, żeby coś powąchać, nie walczyły ze sobą i nie oddalały się od jego boku. Ludzie przechodzący obok stali z otwartymi ustami i szeptali do siebie, jak on to robi. To było tak, jakby psy dokładnie wiedziały, czego Santiago chce, żeby zrobiły, bez potrzeby mówienia wiele. Tylko spojrzeniem lub małym gestem psy rozumiały i słuchały. Nie miało znaczenia, czy inne psy szczekały, czy dzieci biegały w pobliżu. Owczarki niemieckie podążały za Santiago z tak wielką uwagą, że wydawało się to magiczne. Niektóre dzieci próbowały nawet biec obok nich, żeby zobaczyć, czy któryś z psów się rozproszy. Ale nie, nie odrywały wzroku od Santiago ani na sekundę. Każdego dnia coraz więcej ludzi zatrzymywało się, żeby popatrzeć, i wielu pytało, czy on ma jakiś trik? Jak te psy mogą być tak posłuszne bez smyczy? 6 dużych owczarków niemieckich szło obok Santiago, jakby były połączone niewidzialnymi nićmi. Bez względu na to, co działo się wokół nich, psy wydawały się być w doskonałej harmonii z nim, jakby każdy krok Santiago był bezgłośnym rozkazem. A wiesz, co było najbardziej imponujące? Robiły to wszystko bez smyczy. Ludzie, którzy widzieli ich przechodzących, byli zafascynowani. To było jak oglądanie przedstawienia, ale na zewnątrz. Jeśli Santiago nagle zatrzymywał się, żeby zawiązać sznurowadła lub obserwować coś w oddali, psy natychmiast też się zatrzymywały, jakby otrzymały rozkaz. Jeśli zaczynał iść szybciej, 6 psów natychmiast przyspieszało i podążało za jego tempem z taką precyzją, że wyglądało to na choreografię. A kiedy zmieniał kierunek, one obracały się jednocześnie bez wahania. Czasami inni ludzie próbowali testować psy. Dzieci biegały przed nimi, żeby zobaczyć, czy się rozproszą lub podążą za nimi. Inni ludzie spacerowali ze swoimi psami, które szczekały lub próbowały ciągnąć smycz, żeby podejść bliżej, ale nic z tego nie miało znaczenia dla owczarków Santiago. Pozostawały skoncentrowane, jakby świat wokół nich nie istniał. Dyscyplina psów była tak wielka, że ludzie nie mogli w to uwierzyć. Czy to roboty? Żartowały niektóre dzieci. Inni ludzie podchodzili do Santiago, próbując odkryć jego sekret. Jak ty to robisz? Jak one są tak zdyscyplinowane bez smyczy?
Ale Santiago nie mówił wiele o swoich metodach, co tylko zwiększało tajemnicę. Wielu uważało, że musi być jakiś ukryty trik, może technika treningowa, której nikt nie znał. Ale prawda była taka, że relacja między Santiago a jego psami wykraczała daleko poza podstawowe komendy. Było coś głębszego, specjalne połączenie, które niewielu rozumiało. To było prawie tak, jakby komunikowali się sercem, bez potrzeby słów czy widocznych sygnałów. Z czasem ludzie zaczęli być podejrzliwi. Jak tych 6 psów mogło być tak posłusznych bez użycia smyczy lub widocznych komend? Wielu uważało, że kryje się za tym coś dziwnego. Niektórzy sąsiedzi zaczęli podejrzewać, że Santiago używa ekstremalnych lub nawet okrutnych metod treningowych. To niemożliwe, żeby psy zachowywały się tak dobrze z własnej woli, komentowali niektórzy. Musi używać jakiejś radykalnej techniki, której nie znamy. Podejrzenia zaczęły narastać. Niektórzy uważali, że Santiago używa elektrycznych obroży, które dają wstrząsy, jeśli pies nie słucha. Inni sądzili, że być może poddał owczarki jakiejś formie bolesnego treningu, żeby sprawiły, żeby zachowywały się tak perfekcyjnie. Nikt nie mógł uwierzyć, że to posłuszeństwo było tylko wynikiem dobrej relacji z Pessi. Przy jednej okazji grupa sąsiadów próbowała nawet obserwować Santiago z daleka, żeby zobaczyć, czy używa jakiejś formy tajnej kontroli, takiej jak ukryte urządzenia elektroniczne. Ale bez względu na to, jak bardzo się starali, nigdy nie zobaczyli niczego podejrzanego. Psy nadal spokojnie podążały za Santiago, bez żadnych oznak bólu czy dyskomfortu. Mimo to podejrzenia nie przestawały narastać. Niektórzy ludzie w sąsiedztwie, którzy nigdy nie widzieli tak posłusznych psów bez smyczy, zaczęli źle mówić o Santiago za jego plecami. Musi robić coś bardzo złego z tymi psami, mówili. To niemożliwe, żeby słuchały wszystkich jego rozkazów tak perfekcyjnie, bez żadnej formy kary czy groźby. Te plotki rozeszły się po mieście, a im bardziej rosła tajemnica metod Santiago, tym bardziej ludzie stawali się niespokojni. Zamiast podziwiać umiejętności Santiago, wielu zaczęło kwestionować, co naprawdę się dzieje. Z czasem niektórzy sąsiedzi postanowili podjąć poważniejsze kroki, wierząc, że te psy, mimo że tak dobrze wychowane, mogą cierpieć w ciszy. Zanim będziemy kontynuować, pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować kanał, jeśli kochasz zwierzęta i ich wzruszające historie. Podejrzenia sąsiadów stały się tak silne, że niektórzy postanowili działać. Uważali, że Santiago w jakiś sposób znęca się nad psami, aby osiągnąć tak duże posłuszeństwo, więc bez ostrzeżenia grupa postanowiła złożyć doniesienie do władz i oskarżyć Santiago o znęcanie się nad zwierzętami. Policja została wezwana do zbadania sprawy.
W dniu wizyty Santiago został zaskoczony przez funkcjonariuszy, którzy przybyli do jego domu, aby sprawdzić stan psów. Pozostał spokojny, nie denerwując się, i pozwolił policji wejść, aby wszystko zbadać. Ciekawscy sąsiedzi obserwowali z daleka, mając nadzieję odkryć, co kryje się za tym niewiarygodnym posłuszeństwem. Funkcjonariusze zaczęli badać każdego z owczarków niemieckich. Sprawdzali ślady po obrożach elektrycznych, rany, oznaki nadużyć lub jakiekolwiek wskazówki świadczące o znęcaniu się. Przeanalizowali także miejsce, w którym mieszkały psy, aby zobaczyć, czy są w dobrych warunkach. W międzyczasie Santiago tylko obserwował, nie broniąc się ani nie próbując wyjaśniać swoich metod. Po godzinach inspekcji policja nie znalazła niczego, co wskazywałoby na okrucieństwo. Wręcz przeciwnie, psy były w doskonałym zdrowiu, z lśniącą sierścią, czujnymi oczami i przyjaznym Warunki w miejscu były doskonałe, a zwierzęta wydawały się szczęśliwe i zadbane. Kiedy funkcjonariusze opuszczali miejsce, oświadczyli, że nie ma żadnych dowodów na znęcanie się. Doniesienie było bezpodstawne. Santiago nie robił nic złego swoim psom. Ta konkluzja zaskoczyła sąsiadów, którzy spodziewali się znaleźć jakąś ukrytą, radykalną technikę. Zamiast tego odkryli, że owczarki niemieckie żyją bardzo dobrze i dzielą relację opartą na zaufaniu i szacunku z Santiago. Wiadomość o tym, że Santiago nie znęca się nad psami, rozeszła się po sąsiedztwie, ale tajemnica, jak osiągnął tak duże posłuszeństwo bez smyczy, wciąż była obecna i dla wielu była jeszcze bardziej intrygująca. A ty, który oglądasz to wideo, masz jakiś pomysł, jak Santiago to robi? Zostaw swoją opinię w komentarzach i kontynuuj oglądanie wideo, ponieważ ta historia zaskoczy cię jeszcze bardziej niż już to zrobiła. Czego ludzie nie wiedzieli, to to, że Santiago miał bardzo specjalne połączenie z psami. Od małego był zawsze zafascynowany owczarkami niemieckimi. Dorastał otoczony tymi zwierzętami. I zamiast traktować je tylko jak zwierzęta domowe, spędzał godziny na obserwowaniu ich zachowania. Widział, jak psy komunikują się między sobą, jak reagują na ruchy i dźwięki wokół nich i jak wyrażają emocje poprzez spojrzenia i gesty. Santiago nauczył się rozumieć psy w sposób, w jaki niewielu ludzi potrafiło. Dla niego owczarki niemieckie nie były tylko zwierzętami, ale przyjaciółmi i towarzyszami. Spędził dużą część swojego życia na budowaniu więzi z tymi psami. Coś, co wykraczało poza proste komendy.
Nie chodziło tylko o nauczenie siad lub zostań, ale o zrozumienie, czego każdy pies potrzebuje i jak się komunikuje. Santiago wiedział, kiedy jeden z psów był głodny, smutny lub niespokojny, tylko obserwując małe znaki. Czas, który spędził na zrozumieniu psów, zrobił całą różnicę. Nie używał gwałtownych metod ani elektrycznych obroży. Sekretem Santiago był czas i szacunek, jaki miał dla każdego z nich. Przez lata rozwinął sposób komunikowania się z psami, który wydawał się magiczny dla tych, którzy obserwowali to z zewnątrz. Ale dla Santiago był to po prostu wynik wielkiej cierpliwości i miłości do zwierząt. Psy wiedziały, że Santiago się nimi opiekuje, a w zamian ślepo mu ufały. To wzajemne zaufanie sprawiało, że owczarki niemieckie słuchały jego poleceń bez wahania. Szanowały go nie ze strachu, ale dlatego, że wiedziały, że zawsze będzie tam dla nich jako prawdziwy przywódca stada. Z czasem sąsiedzi odkryli ważną część historii Santiago, która wyjaśniała wiele o jego więzi z psami. Kilka lat temu przeszedł bardzo trudny okres w swoim życiu. Miał małą firmę, ale sprawy nie szły dobrze i w końcu zbankrutował. To był skomplikowany okres dla Santiago, a ludzie wokół niego mówili, że powinien sprzedać owczarki niemieckie. Koniec końców były one szlachetnej rasy i mogły dać mu trochę pieniędzy, wystarczająco, aby zapłacić czynsz i nawet kupić jedzenie. Wielu przyjaciół, a nawet niektórzy członkowie rodziny Santiago próbowali przekonać go, że sprzedaż psów byłaby najbardziej praktycznym rozwiązaniem jego problemów. Posłuchaj, Santiago, wiem, że bardzo lubisz te psy, ale teraz musisz pomyśleć o sobie. Sprzedaj psy, weź pieniądze i zacznij od nowa. Może nawet uratujesz swój biznes, mówili. Słowa padały z dobrymi intencjami, ale Santiago wiedział, że to nie jest takie proste. Dla innych te 6 owczarków niemieckich było po prostu okazją do szybkiego zarobku, spłacenia długów i pójścia dalej. Ale dla Santiago było to tak, jakby prosili go o sprzedanie części siebie. Te psy nie były tylko zwierzętami, które kupił, były jego rodziną. To były te oczy, które patrzyły na niego rano, kiedy świat wydawał się zbyt ciężki i które nigdy go nie osądzały. Nawet w najtrudniejsze dni to one pozostawały u boku Santiago w ciszy w te noce, kiedy nie mógł spać, oferując towarzystwo i pocieszenie, nie prosząc o nic w zamian. Sprzedaż owczarków niemieckich nie była tylko kwestią biznesu, to było zdradzenie zaufania, które zbudował z każdym z nich. Santiago wiedział, że psy widziały w nim swojego przywódcę, obrońcę stada. Co więcej, kochały go w czysty i szczery sposób. Jak mógłby odwrócić się od tej miłości? Jak mógłby sprzedać tych, którzy byli przy jego boku, kiedy nikogo innego nie było? Santiago rozumiał, że sprzedaż psów mogłaby rozwiązać jego natychmiastowe problemy finansowe, ale wiedział też, że pustka, która pozostałaby w jego sercu, byłaby znacznie większa niż jakakolwiek suma pieniędzy.
To było tak, jakby każda chwila spędzona z jego psami była przypomnieniem, że życie może być trudne, ale dzięki lojalności i miłości mogli pokonać to razem. Nie mógł po prostu się poddać. Sprzedaż owczarków niemieckich oznaczałaby rezygnację ze wszystkiego, w co wierzył odnośnie przyjaźni, lojalności i bezwarunkowej miłości. Santiago podjął odważną decyzję. Nawet gdy jego oszczędności się skończyły i musiał przenieść się do schroniska, nie zostawił swoich psów. Wziął ze sobą wszystkie 6 owczarków niemieckich, wiedząc, że będzie trudno je nakarmić w schronisku. Santiago otrzymywał tylko 2 posiłki dziennie, a mimo to dzielił się tym jedzeniem z psami. Nigdy nie pozwolił im głodować, nawet gdy sam miał pusty żołądek. Santiago podjął najtrudniejszą decyzję w swoim życiu, ale jednocześnie najodważniejszą. Gdy jego oszczędności się skończyły i nie mógł już płacić czynszu, schronisko dla bezdomnych stało się jego jedyną opcją. Wiedział, że ten wybór nie będzie łatwy, ale ani przez chwilę nie rozważał porzucenia swoich psów. Dla wielu byłoby nie do pomyślenia zabranie 6 dużych owczarków niemieckich do miejsca, gdzie ledwo miałby jedzenie dla siebie. Ale dla Santiago te psy były czymś więcej niż zwierzętami. Były jego rodziną i nie zostawiłby ich. Po przybyciu do schroniska Santiago szybko zdał sobie sprawę, że sprawy będą jeszcze trudniejsze niż sobie wyobrażał. Otrzymywał tylko 2 posiłki dziennie, minimum potrzebne do przetrwania. Ale nawet mając tak mało, odmawiał jedzenia samemu. Każdego dnia, gdy dostawał jedzenie, Santiago dzielił się tym, co miał, ze swoimi 6 psami. Jeśli to był kawałek chleba, kroił go na równe części, upewniając się, że każdy z nich dostaje swoją porcję. Jeśli to była rzadka zupa, znajdował sposób, aby upewnić się, że psy też mogą zjeść. Wiele razy Santiago czuł, jak jego pusty żołądek burczy z głodu, ale nawet wtedy nigdy nie pozwolił, aby jego psy doświadczyły tego uczucia. W schronisku ludzie z zaskoczeniem obserwowali tę postawę. Santiago mógł łatwo postawić siebie na pierwszym miejscu. W końcu to on potrzebował stanąć na nogi. Ale dla niego dobro psów było najważniejsze. Ta niezachwiana lojalność zaczęła przyciągać uwagę wszystkich wokół niego. Jak ktoś, kto ledwo ma co jeść, wciąż myśli o psach? Pytali siebie. Ale dla Santiago odpowiedź była prosta. One były przy nim w najszczęśliwszych momentach, a także w najtrudniejszych. Teraz była jego kolej, aby się odwdzięczyć. Mógł rozwiązać swoje problemy, sprzedając psy. Mógł szukać wygodniejszego życia bez ciężaru karmienia 6 dużych zwierząt. Ale dla Santiago ta opcja nie była częścią tego, kim był.
Wiedział, że lojalność nie łamie się w przeciwnościach. Prawdziwa miłość i oddanie pokazują się w najciemniejszych momentach, kiedy wszystko wydaje się być przeciwko tobie. W dni, gdy zimno cięło jak noże, a noce były długie, Santiago przytulał się z psami i dzielił ciepło ich ciał, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Te chwile były ciche, ale niosły głębię, którą tylko ci, którzy naprawdę kochają, mogą zrozumieć. Owczarki niemieckie nie mówiły, ale Santiago czuł w każdym geście, w każdym spojrzeniu, że wiedziały, ile dla nich robi. Ta cicha wymiana była tym, co utrzymywało Santiago silnym, nawet w obliczu przeciwności. Santiago wiedział, że mimo głodu, zimna i niepewności nigdy nie był sam, a ta decyzja o postawieniu dobra swoich psów ponad własną wygodę pokazywała nie tylko, jak lojalny był, ale także jak bardzo wierzył, że prawdziwa miłość nie ma ceny. I tak Santiago i jego psy trwali razem w czasach niedostatku, spali przez zimne noce i dzielili się tym niewielkim, co mieli. To tylko wzmocniło więź, która już była silna między nimi. Każdy dzielony posiłek, każda zimna noc spędzona razem sprawiały, że lojalność psów wobec Santiago rosła jeszcze bardziej. Poświęcenie Santiago, by nie porzucić ich nawet w najciemniejszych chwilach, było czymś, co niewielu ludzi mogło zrozumieć, i to ta bezwarunkowa miłość i oddanie ostatecznie staną się fundamentem wszystkiego, co później osiągnie. Lojalność Santiago wobec swoich psów była czymś rzadkim i inspirującym. Nawet gdy absolutnie nic nie miał, odmawiał zdradzenia zaufania, które zbudował ze swoimi czworonożnymi towarzyszami. Śledztwo policyjne, które rozpoczęło się z powodu podejrzeń o znęcanie się, skończyło się ujawnieniem historii miłości i oddania, której nikt się nie spodziewał. Santiago nie był tylko człowiekiem z dobrze wytresowanymi psami. Był kimś, kto postawił dobro swoich zwierząt ponad wszystko inne, nawet własną wygodę. Nagle ludzie zaczęli patrzeć na Santiago innymi oczami. Sąsiedzi, którzy wcześniej szeptali o nim, teraz mówili z podziwem. Zdali sobie sprawę, że to, co Santiago zrobił dla swoich psów, było czymś nadzwyczajnym. Jego historia stała się znana w mieście, a to, co zaczęło się od podejrzenia o okrucieństwo, zakończyło się odkryciem głębokiej przyjaźni i lojalności. Po tym, jak historia Santiago zyskała oddźwięk, stało się coś nieoczekiwanego. Niektórzy ludzie zaczęli interesować się nie tylko jego psami, ale także tym, jak udało mu się rozwinąć tak silną więź z nimi.
To wtedy grupa inwestorów, poruszona historią, postanowiła pomóc Santiago stanąć na nogi. Zaoferowali mu szansę, która odmieni jego życie. Zainwestowanie w biznes szkolenia psów. Dzięki pomocy finansowej i wsparciu inwestorów Santiago założył centrum specjalizujące się w szkoleniu owczarków niemieckich. Biznes szybko odniósł sukces. Umiejętność Santiago w szkoleniu psów bez użycia smyczy czy ekstremalnych metod była czymś, co niewielu ludzi potrafiło zrobić. Nie używał tylko technik treningowych. Wykorzystywał zaufanie i miłość, które zbudował ze zwierzętami przez wszystkie te lata wspólnego życia i poświęceń. Centrum zaczęło przyciągać uwagę z całego kraju. Ludzie chcieli zrozumieć, jak Santiago był w stanie tak skutecznie szkolić psy, a wielu właścicieli psów zaczęło szukać jego usług. Ale sukces Santiago nie wynikał tylko z inwestycji finansowych. To, co naprawdę wspierało jego nowy biznes, to lojalność i szacunek, jakie okazywał swoim owczarkom niemieckim przez całą swoją podróż. Teraz, dzięki centrum, Santiago mógł nie tylko odzyskać stabilność finansową, ale także kontynuować robienie tego, co kochał najbardziej – opiekowanie się i szkolenie psów. A co najważniejsze, robił to bez zdradzania swoich zasad czy porzucania tych, którzy byli przy nim w najtrudniejszych chwilach. W dniu otwarcia Santiago był całkowicie wzruszony, patrząc na swoich 6 owczarków niemieckich u boku, gotowych rozpocząć nowy etap ich życia. Postanowił podzielić się czymś głębokim o swojej historii. Łamiącym się głosem i z oczami pełnymi łez ujawnił obecnej publiczności coś, o czym niewielu wiedziało. Santiago opowiedział, jak jako dziecko został porzucony przez matkę. Wychował się u babci, kochającej kobiety, ale która nie mogła wypełnić pustki pozostawionej przez jego matkę. Później, jako nastolatek, Santiago zdołał odnaleźć swoją matkę. Był pełen nadziei i myślał, że w końcu będzie miał szansę zrozumieć, dlaczego go opuściła i może zbudować z nią relację. Ale kiedy próbował z nią rozmawiać, odrzuciła go. Ból, jaki Santiago poczuł w tym momencie, był ogromny. Czuł się upokorzony i całkowicie zmiażdżony. Pustka w jego piersi, którą nosił od dzieciństwa, wydawała się jeszcze większa tego dnia. Santiago ujawnił wtedy coś, o czym niewielu wiedziało. To odrzucenie głęboko go naznaczyło i stworzyło pustkę, o której myślał, że nigdy nie zostanie wypełniona. Lata później, kiedy zdecydował się adoptować psy, poszedł do schroniska dla zwierząt. A kiedy spotkał owczarki niemieckie, wiedział, że one też mają smutną historię. Zostały porzucone przez matkę, która uciekła z domu i zostawiła szczenięta na opuszczonej drodze. Oczywiście wiedział, że suczka nie ma takiego samego zrozumienia jak człowiek, ale w tym momencie Santiago poczuł nieoczekiwane połączenie.
Zobaczył w oczach tych psów ten sam strach, rozpacz i samotność, które nosił w sobie przez tak długi czas. Te szczenięta były tak samo zagubione, jak on czuł się przez całe swoje życie. Santiago powiedział, że w tym momencie złożył sobie i psom obietnicę. Bez względu na to, co się stanie, jak trudne staną się rzeczy, nigdy was nie opuszczę. Zobowiązał się wobec nich w sposób, który odzwierciedlał wszystko to, czego chciałby otrzymać od własnej matki. Dla Santiago adopcja tych psów nie oznaczała tylko dania im domu, to było jak rozpoczęcie gojenia pustki, którą jego matka pozostawiła w jego sercu. W jakiś sposób ich wspólna podróż od schroniska do tego dnia otwarcia powoli wypełniała tę pustkę. Na tym Santiago zakończył swoją przemowę, a łzy spływające po jego twarzy mówiły więcej niż jakiekolwiek słowa mogłyby wyrazić. Zapadła cisza i przez kilka sekund nikt się nie poruszył. To było tak, jakby wszyscy potrzebowali chwili, aby przetworzyć to, co właśnie usłyszeli. Ludzie na widowni zaczęli zdawać sobie sprawę, że to, czego byli świadkami, to nie tylko otwarcie firmy szkolącej psy. To było coś znacznie głębszego. Więzi między Santiago a jego psami nie były tworzone tylko przez rozkazy i posłuszeństwo. Każdy gest, każde spojrzenie między nim a owczarkami niemieckimi ujawniały historię dzielonego bólu, wzajemnego uzdrawiania. Te psy weszły w życie Santiago w momencie, gdy był zdruzgotany, gdy emocjonalne rany spowodowane opuszczeniem przez matkę wciąż go pożerały. W jakiś sposób pomogły mu odnaleźć siłę i cel. To nie tylko Santiago opiekował się nimi, w pewien sposób one też opiekowały się nim. Ludzie słuchający przemówienia zrozumieli w tym momencie, że psy nie były tylko dobrze wytresowanymi zwierzętami. Reprezentowały podróż Santiago w pokonywaniu samotności i odrzucenia, które czuł przez tak długi czas. Tych 6 owczarków niemieckich, które teraz chodziły u jego boku z tak wielkim szacunkiem i zaufaniem, było odpowiedzialne za pomoc w wypełnieniu pustki pozostawionej przez jego matkę. Historia Santiago była historią miłości, ale nie zwykłego rodzaju miłości, jaką wielu zna. To był rodzaj miłości, który rodzi się z bólu i potrzeby przynależności. Miłość budowana nie tylko oddaniem, ale niezłomną lojalnością, przezwyciężaniem i poświęceniem. Publiczność mogła zobaczyć w oczach Santiago, ile poświęcił tym psom i ile one w zamian mu dały. Podczas gdy łzy wciąż dyskretnie spływały, Santiago patrzył na swoje psy z wdzięcznością.
Były czymś więcej niż towarzyszami spacerów czy wytresowanymi zwierzętami. Były jego rodziną. Wzruszona publiczność poczuła głębię tej relacji i zrozumiała, że w tym momencie prawdziwe szkolenie nie dotyczyło kontroli, ale zaufania i bezwarunkowej miłości. Ten dzień oznaczał nie tylko początek biznesu, ale uznanie historii odporności, w której Santiago i jego psy wyleczyły nawzajem swoje rany i stworzyły coś, czego nikt nie mógł złamać. Dziękuję bardzo za obejrzenie tej historii do końca. Pamiętaj, aby polubić, zasubskrybować kanał i zostawić komentarz o tej historii.